Na Tasmanii rozpoczyna się dzisiaj Polski Festiwal Polart 2006-2007. W magazynie pokładowym linie lotnicze Qantas informują swoich pasażerów, że festiwal ten jest jedną z największych grudniowych atrakcji stolicy Tasmanii. W Australii nie ma większej regularnie organizowanej polskiej imprezy niż ten właśnie festiwal. Niezwykłe wydarzenie, które co 3 lata na przełomie grudnia i stycznia staje się polskim świętem na antypodach. Świętem, w którym aktywnie uczestniczy ponad 1000 osób z różnych zakątków Australii, Nowej Zelandii i coraz częściej także z Polski. Wy jesteście z Wrocławia, tak? Zespołu Wrocław?
Tak, zgadza się.
Przed chwilą wystąpiliście w samym centrum Hobart dla publiczności australijskiej, dla publiczności tasmańskiej. Jakie są wasze wrażenia z tego koncertu?
No cóż, jak zwykle było miło i sympatycznie, tym bardziej, że wreszcie pogoda nam dopisała, jest piękne słońce, jest dużo ludzi, wszyscy się cieszą, tak samo jak my, więc jest pięknie. <laughs>
Jak reagują Australijczycy na polski folklor?
A jesteśmy miło zaskoczeni, bo bardzo, bardzo pozytywnie, ilekroć pojawiamy się na scenie, kiedy nas zapowiadają, są gromkie brawa, oklaski, jesteśmy tym bardzo mile zaskoczeni. No i za każdym razem tańczyło nam się bardzo dobrze. No pierwszego dnia były tylko problemy, bo były problemy z przestawieniem się jednak czasowym, a koncert był ciężki, ale poradziliśmy sobie. <laughs>
Czy publiczność australijska dobrze odbiera polski folklor?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze. To słychać zresztą po aplauzie. Nam w ogóle było bardzo miło, bo gdy nas zapowiadano, bo jesteśmy jedynym zespołem, który przyjechał tutaj z Polski, był ogromny aplauz na publiczności, który no, zachęcił nas bardzo do tańczenia i dodał nam dużo ciepła.
Nieodłącznym elementem każdego Polartu jest wielki bal sylwestrowy. Tym razem jest to zapewne największy polski bal na południowej półkuli.